Dobra, to jest taka sigma, ten...
Oddasz mi... Oddaj Mace'a, oddaj Mace'a!
Krzysiu!
Oddaj Mace'a, to zostawię starą dziurę.
Babka!
Odejdź, odejdź! Dziewczynkę. Mm, jakie tam miał kordy? trzy trzysta, okej, w tą stronę. Dobra, lecimy. Blisko jesteśmy. F NAF cztery? Nie wiem, zaraz zobaczymy. O, to co to jest? Dobra.
Jakąś sześćset trzydzieści G K, ale z, z blue switchami, które są strasznie głośne, nie polecam. Dobra, jest już babcia z nami.
No, dlatego... Elu. Co chciałeś?
Dobra, tu jest ogólnie logiczna zagadka. To takie więzienie, zagadka logiczna.
No.
I, i zaraz przedstawię tutaj zasady.
No. Czy ja mam itemy odstawiać, czy nie?
Tak, tak, bez itemów.
Tak?
No z, itema, z, item, z itemami nie ma sensu, bo, bo...
Tylko się... Tylko się nie baw szerego zaraz.
Nie, no jak szerego?
Dobra, czekajcie.
Szeryf jest Jehowy. On jest Jehowym.
No wiem. Ty, no kurde, nie mam tego. Masz szalkera wolnego? Daj mi szalkera wolnego.
Szalker wolny? Dobra. Gdzie jest babka?
Tu, po prawej. Tu, prawo! Prawo!
A tam! Dobra.
Wolny szalker.
Wolny szalker.
O.
Tam jest... O,
Benio.
Idź
też jest Ender
pięć
tam, tam na
Chest.
złotych.
tam to idź.
Pozdrowisz, kula ziemska przedstawiająca Europę i Afrykę, kula ziemska przedstawiająca Europę i Afrykę, kula
Dobra.
Nie patrz się.
ziemska przedstawiająca Europę i Afrykę, kula ziemska przedstawiająca Europę i Afrykę, kula ziemska przedstawiająca Europę i Afrykę, kula ziemska przedstawiająca Europę i Afrykę,
Ja ogólnie teraz mam...
Czekajcie, muszę go widzieć.
kula ziemska przedstawiająca Europę i Afrykę, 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 kula ziemska przedstawiająca Europę i
Starczają. One nie są jakieś drogie. dwieście, trzysta kosztują, ale mi starczają na razie. Jakiś koks. Mogę...
Tylko łóżka nie klikaj?
Afrykę, kula ziemska przedstawiająca Europę i Afrykę, kula ziemska przedstawiająca.
Jezus Maria. Weźcie się zastanów. Spokojnie, widzowie, spokojnie, ja wam pokażę. E, co ja mogę wziąć? Nie wiem, lewery sobie weźmiemy. A jeszcze to, ty.
Jak nagrywam ekran? Ekran nagrywam O B S-em. Zawsze.
A nie ma tu jakichś manifatików czy coś zaraz?
Nie ma! Nie ma! Dosłownie pod spodem nic nie ma, na górze też nic nie ma.
Dobra, czyli to jest tylko challenge'ik, tak?
Nie ma.
Tylko, tylko challenge'ik.
Ty, tylko challenge.
Dobra.
Tylko challenge. Zapraszam tutaj.
Dobra, wierzymy mu. Mm. O wodę zostaw.
Wolę słuchawki czy głośniki? Zależy kiedy, no jak są znajomi to głośniki, a jak samemu jest to słuchawki.
O. A, awaryjnie. O kurde, ty! Ty, wywaliło mnie.
Ej, co się stało, babciu?
Wywaliło mnie. <laughs> Czekaj. Y. Dobra, jestem. No. Jak cię, ty, frajer! Jak tu mam wyjść? E, jak tu mam wyjść? Halo?
E, gdzie jest babcia? A.
No tu, ale ty jesteś ty, on jest bezdomny jakiś czat. Dobra, sama sobie weszłam.
Dobra.
No i co?
Tu, tu, nie, nie tędy, nie ten pokój.
A to weź mi wody wylej.
Dobra.
No.
Wnuczek. pięć złotych.
I teraz tak, tu jest pokój dla babci.
Babciu, ile masz wnuków? I ile mam wypić szotów w Sylwestra?
Co to jakiś slowness?
No jeszcze raz. Jeszcze raz.
Co to ma być?
Nic. No.
Ale... Wszystko odłożone?
Wszystko. Oprócz to temu.
Na pewno? Nie, nie ma żadnych pereł?
Jedzonko mam. Nie. Serio.
Jest, je...
Przysięgam na czat.
Obiecuję babcia, na czat, że tylko totem jedzonko.
Tak. Tak. I dźwignię.
Dobra.
<laughs>
No to zapraszamy.
A po co jest łóżko?
No do wyjścia. W sensie, no, no to jest, to jest, to jest, to jest logika, no.
A dobra, czat, dobra, wierzymy, to jest jakiś challenge. No. No.
Do każdego z tych itemów e, może babcia używać. I teraz babcia musi wymyślić, jak stąd wyjść.
Hmm. Sześć, six, seven. Six, seven!
Six, seven.
Ty, czekajcie. Jak stąd wyjść, tak? Łóżko? Węgiel?
No. Trzeba trochę pomyśleć. Ale rozwiązanie wydaje się prostsze niż babcia sądzi. Jeszcze jest drugi etap. Teraz babci dam itemy.
No.
Ej!
Chyba po babci będzie.
Ej, ty jesteś... Ty sobie chyba żartujesz. Ej, przy... Ej, przysiągłeś? Ej, przysiąg na czat! Dobra, to jest frajerstwo już. Dobra, to jest frajerstwo. To jest frajerstwo.
Co się stało?
Co ty robisz, człowieku? Ej, halo!
Nie ma.
Ej, ty, ja mam pięć serc!
Ile?
Halo!
Pięć?
Tak. Ej, do... Ej, dobra, to trzeba być frajerem! Ej, ja mam trzy serca, zostaw, ej, nie...
Ile babcia ma serc?
<laughs> Ej, co za frajerstwo, ej!
A jed...
Ej. Dobra, zaraz się... Ej, dobra, to jest frajerstwo już.
Fabix. pięć złotych. Ty stara ruro pozdrowisz blagam wylaj ci stópki pla pla kula ziemska przedstawiająca.
Fabix, dziękuję. Mam jedno serce, nie, mam jedno serce.
Jedno serce.
Tak. Mam nadzieję, że to jest część zagadki.
To jest część zagadki, ale żeby zagadka została wypełniona, musi tu podlecieć masełko. Nasze ulubione.
Ty sobie chyba żartujesz.
Bo on ma ostatnią część zagadki. Gdzie jest... Gdzie jest Delma?
Ty sobie żartujesz teraz chyba, tak?
To nie są żarty. To jest zagadka. To jest po prostu zabezpieczenie. Te serca, te dziewięć serc. No w ramach zabezpieczenia majątkowego.
Dobra, dałam się sfrajerzyć ewidentnie.
Ale ja nie przysiągłem na żaden czat.
Przysiągłeś. Przysiągł.
Przysiągłem na czat, że zeruję bab... że, że nie, nie wyzeruję babki?
Tak. Ja powiedziałem, czat, szotujcie to jak on przysiągł.
Nie, mi się, mi się nie wydaje, żebym coś takiego mówił.
Czekaj chwilkę.
Dobra, czekamy na babcię. Jaki, dosłownie, jaki ansub, jak babka robiła to samo. O, kto? Jest Delma.
Ej, dobra, to jest...
Halo.
Jest
E,
Żabek, daj mi na chwilę elitrę.
Żabek z nami.
Mm. A babcia nie ma jednego serca?
Perłę, perłę mi...
Co tu się dzieje?
Tak, mam jedno serce, daj mi perłę. Albo dobra, nie! Nie, nie będę podnosiła!
To ona zginie. Ona zginie przecież jak per.
No.
Żabuś, chorus.
Ile babcia ma serc? Co tu...
Jedno!
Jedno
Ile...
Dajże spo...
Co tu, co tu się
serce.
Ej, dobra, jak mnie zabicie, to jesteście frajerzy.
dzieje? Nie lubię cię.
Naprawdę, ja robię content dla widza.
Frajerzy? Co to miało być?
Ja, ja robię...
Co?
Nie możesz mnie uderzyć, nie uderz mnie!
Nie, nie. Ale babcia.
Co? Myślisz, że nie uderzę starej rury, co mnie chciała zabić dwadzieścia razy na tym serwerze i wyzerować?
Ja?
Drankis, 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 Drankis.
Ależ...
Nie gadaj tak z babcią.
Spokojnie, spokojnie.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Na spokojnie wyjaśniamy.
Mam pomysł. Nie zabiję babki, nie zabiję babki, nie zabiję babki, wybaczę babce wszystko, wybaczę nawet tą dzisiejszą akcję, ale chcę Mace'a.
Ej. Hm, to patrz na Fendera. <laughs>
No i tak jak masz babcię, ile ona ma serc, nie lubię cię.
Babcia, babciu, a to, a to jest twoje łóżko, babcia, czy nie?
Sraczkowaty. pięć złotych.
Tak.
Leci unsub dla tego frajera.
Mnie zniszczył, to co?
Nie, bo mam jedno serce! Ja mam jedno serce! To nie ma, to
Jedno...
Weź się przesuń, przesuń się,
nieważne. Ja mam...
Co, co Delma?
przesuń się.
Nie! Żabek!
Nie!
On zabrał!
Kto to wziął?
On zabrał!
Co?
No! Drankis.
Austriacki malarz.
Kto rozwalił łóżko?
pięć złotych. Niech cię zbanuje, a potem dostanie przekop od Esa i go nie będzie do końca.
Ile ona ma serc?
Pierdziele. A teraz malarz może mieć problem.
Ty, a czemu ty ją w ogóle zabijasz?
No właśnie, bo to też jest ważna sprawa.
Ja myślałem, że ty trzymasz życie ze mną.
To miał być challenge, ale on oszukał.
Ja... Ja... Ja pamiętam sytuację z Koloseum, gdzie ja też nie, nie mogłem nic zrobić dosłownie. I babcia się świetnie bawiła.
A, babka go zerowała na początku, jak bił.
Babcia się świetnie ba...
Pamiętam to z S-em.
Ale dała mu serca, morda.
Ja wbiłem z S M, się świetnie bawili. Ja chciałem przypomnieć babci tą sytuację, jak to było wtedy.
Ja... Dałam ci serce.
Niech babcia klika.
Ale nie wszystkie serca.
Ale co mam klikać?
Serce?
Żabek. Chorus. Chorus. Chorus.
Nie ma! Nie ma!
Nie działa!
No bo tu jest woda.
<laughs> Nie.
Nie no. Tak naprawdę babcia, po tych wszystkich zajściach.
W sumie fajnie się tak poprzytulać z babcią.
O!
Babcia, babcia! Babcia, czekaj!
Babcia!
No czemu ja wszedłem do jakiegoś drugiego pomieszczenia, no?
Gdzie jest... Gdzie jest babka?
Zostawcie babkę, zostawcie babkę, zostawcie babkę.
Ale ja nie biję babki. Gdzie ona jest? Delma?
Nie mogę nic powiedzieć.
I ją wyzerujecie, kurde. Jakby w rachu to jest... Co ty... Co jest za tym czołem, Drankis? Co tam się dzieje? <laughs>
Mózg pracuje. Myśli, jak rozwiązać problem, który stoi przed nim aktualnie.
Tam nic nie ma, tam nic nie ma, przysięgam.
Dobra, ale wracając.
Czy identyfikujesz mnie jako problem, tak?
Pod wami jest.
Aktualnie straciłem Mace.
Ej, jest babka! Jest babka!
Dobra, jaki pieprzony stream sniper!
Jest babka!
Zasrany stream sniper!
Co?
Jaki stream sniper!
Tu.
Ja!
Skąd ona się tu wzięła?
Pod wami jest! Nie! Dobra! Jebać! Nie!
Ale czat zauważył, ja nie zauważyłem po prostu.
Ale to ta nie! No nie!
Babciu, oddaj babcia Mace'a.
Babcia.
Nie mam!
Ma babcia, dużo mówi, widzowie mówią.
Jak? Skąd?
No nie duplikowałem.
Nie! Jezu, ja mam <laughs> jedno serce, ja zapomniałem.
Gdzie babcia ucieka?
Nie! Nie!
Babcia, ty się nie wyzeruj sama przypadkiem.
Ja nie, absolutnie. Daj mi spokój.
No niech babcia odda Mace'a, no.
Nie! Jezus Maria.
Nie.
No czemu żab... No żabek mi...
No bro, ale...
Przeszkadzasz mi, no
Ale...
Żabek, oblodzę cię, przysięgam.
żabek, no.
Co babcia mówi?
Aha! Dlatego ją bronisz!
Oblodzę. <laughs> A...
Ja pierdolę, ale odleśne.
No i dalej ucieka. Babcia, stój! Chcemy, chcemy ci coś przekazać.
To nie postawi <laughs> do dupy.
A gdzie babcia idzie?
Uuu, trzysta sześćdziesiąt, manhunt babcia.
No niech babcia odda... Ja się...
Manhunt.
Jeśli babka ma jej na sercu, no nie chcę jej dotykać, no taka...
Ja też, ja się boję kliknąć.
Babciu, daj babcia... No.
Dawaj.
Ty ruro głupio.
Bo ona zaraz sama się zabije od fall damage'a.
Babciu, no daj niech babcia da mi ser... Mace'a, chcę Mace'a swojego.
Nie! Ja nie dam ci mej.
Jest.
Ej, dobra!
Jest babcia bezpieczna.
Twój kolega jest turbo frajerem!
National Geographic.
Jest frajerem!
pięć złotych.
A, a babcia
Jaki mój
Mot mu pisał
kim była w
kolega? On mnie do
na czacie, gdzie jesteś.
Koloseum?
więzienia chciał wpakować.
No to było wszystko zap...
Jak do więzienia?
zaplanowane, to było na pewno.
Muruj, kurde mać.
No mury... Ej, ja nie mam obsydianu.
To weź
Nie mam obsydianu.
<laughs> Jaki przygotowany.
ją czekaj.
<laughs>
Proszę, przesuń się.
Dobra. Dobra, jestem w środku z babcią. Jest bezpieczna. I teraz tak.
Ona nie ma per. Nie, ona nie cyknie. No nie, przecież ona chorusy. Czekajcie, woda, tak? Mówiliście, że jak jest wo... Ona nie może...
Po, po tylu przejściach z babcią mam wodę.
Masz wodę? Masz wodę?
A po co?
Weź mi... No bo zaleję wodą, nie będzie mogła... Ty, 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 gdzie ty idziesz? Daj jej tego łeba.
Gdzie?
No i daj jej łeba, o.
Dobra. I nigdzie nie ucieknie. Po tych wszystkich przejściach stwierdziłem, babcia, że musi się babcia sama przekonać na własnej skórze, jak to jest pozostać z jednym czy tam dwoma
Dobra, nie, proszę. No.
Ale poczekaj, niech da Mace'a, ona ma trzy Mace'y podobno.
sercami.
Daj po Mace'iku. Babuniu.
Żabek, ty kniesz, a on ją wyzeruje, zabija ją.
Ej.
Ale żabek, żabek, we, weź, weź, weź zostaw tutaj te konflikty na razie.
A tylko ją tkniesz.
Ej,
Żabek!
No co za...
uciekła Horusem, no.
Ja pierdzielę!
Babcia...
O kurde! Ja pierdzielę! Jezus Maria.
Cię nie zabiję, babcia, weź czekaj, mam ważną rzecz do...
Ja mu nie wierzę. Wiem, na Granda muszę uważać, wiem. To jest border!
Babka, nie zabijemy cię, jedna rzecz.
Ja ci nie wierzę!
Na chwilę, na chwilę.
Ja! Co? Mów w powietrzu!
Nie, nie będziemy cię murować.
Mów w powietrzu! Ty...
Ja chciałem z... Ej, totem! Kto mnie bije?
Kto zbił totem? Kto?
Żabek, kocham cię!
Zostawcie babkę.
Dobra, to jest taka sigma, to jest...
Oddaj, oddaj Mace'a, oddaj Mace'a!
Krzysiu!
Oddaj Mace'a, to zostawię starą rurę.
Babka.
Odejdź, odejdź! Nie.
Norcraft.
Dobra.
pięć złotych.
Nie lubię cię, to jest Stream Sniper.
Babciu, a ten nie lubiecie na chat przysiągł, że nic nie zrobi, bo jak tak to chat weźcie go zwyzywajcie profilaktycznie u niego.
Nie lubię cię, to Stream Sniper. Czad znicza dla babci. Ech. No i co? dwadzieścia godzin nie z anarchii?
Co ja mam zrobić teraz? <laughs> Ej, smutno mi jest, to jakby wiecie, jest mi smutno, to jakby... Nie sądziłam, że to tak będzie. Ja pierdzielę. A. Obiecał na czat, no co no. Co mam zrobić? <laughs> Ej, smutno mi jest, to nie? To jakby... <laughs> No niestety. Bluker ma księgę? No, życie. Ja pierdzielę, to jakby... Nie wiem, co ja mam robić teraz. Co ja mam zrobić? No, stream snipe trochę poleciał, no. Ale chciałam drugi raz porozmawiać. Żaplenda zabił Delmę? Serio?
Skibidi babcia stara rura. pięć złotych. Dobrze ci tak stara ruro, to za bycie pedofilką sześćdziesięciu siedmiu, żebyś nie wracała tam sepła.
<laughs> Dzięki, dzięki majster, dzięki. Ja pierdzielę, czat.
Sofi. pięć złotych. Szczerze babciu, jest nam tak przykro jak tobie. Anarchia bez ciebie jest bez sensu, bo jako jedna z nielicznych pofatygowałaś się i robiłaś dla na live. Kochamy cię babciu. Nasza anarchia dobiegła końca.
Mm. Nie wiem, co ja mam powiedzieć, to jakby, co nie, to jakby...
Wakacjowy.
A.
pięć złotych. Czat teraz nie lubiecie to frajer.
<laughs> No, jest przykro. Jest przykro, jest przykro trochę. Ty, jakaś smutna muza się włączyła teraz aż. Ty, jaki klimat po prostu, masakra. O Jezus Maria, co ja mam teraz zrobić, powiedzcie mi, dwadzieścia godzin streama.